Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Bartosz Szymkow. Jestem doktorem prawa, wspólnikiem kancelarii Szymkow Laskowski z siedzibą we Wrocławiu. I to tylko tyle z moich wolnych wypowiedzi, gdyż nie chcę Państwa zanudzać. Jestem prawnikiem. Prawnicy to nudziarze. Nie wszyscy i postaram się Państwa o tym przekonać. Jak podpisać umowę, która ma być załączona do formularza na stronie praca.gov.pl, niezależnie od tego, jaki wniosek wypełniamy, czy o dotację związaną z prowadzeniem działalności gospodarczej poprzez dofinansowanie miejsc pracy i świadczeń na ubezpieczenia społeczne, czy też wniosek o pożyczkę dla mikroprzedsiębiorcy na pokrycie bieżących kosztów. Jednym z załączników jest umowa. Umowa z Wojewódzkim Urzędem Pracy lub z właściwym lokalnie powiatowym, grodzkim, miejskim Urzędem Pracy. Ta umowa wielu naszych klientów, czy też osób dzwoniących do kancelarii, pyta się, jak ją podpisać. Banalne, no nie jesteście Państwo idiotami, to prawda, ale mamy doświadczenie z urzędami, wiemy, że jak wyślemy im goły, to możemy mieć z tego powodu problemy, poprzez podniesienie chociażby argumentu o warunkach formalnych, że nie spełniliśmy formalności wynikających z danego wniosku. Otóż nieprawda. Szanowni Państwo, tej umowy nie podpisujemy, gdyż jest tutaj zastosowana taka konstrukcja fikcji trochę prawnej. Umowa, jaką zawieramy formalnie z właściwym dyrektorem Wojewódzkiego Urzędu Pracy, czy też Powiatowego Urzędu Pracy Miejskiego, Grodzkiego, jest załącznikiem do wniosku. A więc podpisując elektronicznie wniosek, domniemanie prawne wskazuje na to, że ta umowa, skoro jest przez nas jako przedsiębiorców wysyłana, podpisana elektronicznie, z automatu winna być traktowana i taka jest oficjalna wykładnia tegoż właśnie zapisu przez Ministerstwo Rozwoju, winna być automatycznie traktowana jako umowa podpisana, gdyż stanowi załącznik podpisanego przez nas elektronicznie wniosku. A więc wszelkiego rodzaju skanery, zdjęcia, drukowania, podpisywania, załączania, bawienia się nie mają tak naprawdę większego sensu i są tak naprawdę komplikowaniem na własne życzenie bardzo prostej czynności. Wiem, że to wynika nie z Państwa niewiedzy, lecz obaw i prawdopodobnie doświadczenia z urzędnikami, a z dobrych informacji od kolegów, koleżanek wiem, że niektóre urzędy, a właściwie dyrektorzy urzędów pracy nie czytają tych przepisów, żądają podpisu. Tymczasem jak? Skoro mamy akcję Zostań w domu, a nie muszę mieć w domu ani drukarki, ani skanera, nie muszę mieć też aparatu fotograficznego w telefonie i w funkcji zapisania w formacie PDF, mam przysięgę i od ministra i premiera, że zajmie mi to 7 minut, nie muszę odchodzić od komputera, a w przypadku druku, podpisania, skanowania muszę od tego komputera odejść czy też próbować.
No to zaraz. Albo mamy zostać w domu, albo mamy się bawić w podpisywanie, dosyłanie oryginałów do kolejnych tysięcy wniosków. Nie, proszę Państwa. Sprawa ma być krótka, rzeczowa na temat. Załączamy, pobieramy plik umowy, załączamy plik do załącznika w zależności od formularza, jaki wybieramy, nic nie podpisujemy, wysyłamy, na końcu podpisujemy elektronicznie przez podpis kwalifikowany, podpis elektroniczny ePUAP. Dziękuję bardzo, do widzenia. Pocałujcie nas w nos. I tyle. Żaden dyrektor nie ma prawa nam zakwestionować tego i zarzucić braku przesłanek spełnienia braku formalności związanych ze złożonym wnioskiem. To tyle. Mam nadzieję, że Państwa nie zanudziłem. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam. www.szymkowlaskowski.pl to my. Pozdrawiam.